Proszę Państwa, co to był za mecz? Bayern zwyciężył 5-0 nad Borussią. Pogrom, demolka, dewastacja. Robert Lewandowski w tym meczu zdobył bramkę numer 200 oraz 201 i jest bardzo wysoko w klasyfikacji strzelców w Bundeslidze wszechczasów. Dzisiaj na temat tego pogromu, tak, nawet Borussia nie zdobyła się na zdobycie jednej bramki, no po prostu świetny mecz, genialny, ale o tym w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, ten wynik wszystko praktycznie obrazuje. Bayern rozgromił Borussię 5-0. Wymowne było tak naprawdę sytuacja, kiedy Reus kopał Roberta Lewandowskiego, faulował go, nie mógł już tego ścierpieć, że Bayern tyle zwycięża, a Reus przecież, który był przyjacielem Roberta Lewandowskiego w Borussii, dobrze się znali, no nie mógł zdzierżyć tego, że nie mógł zdobyć ani jednej bramki, także tutaj praktycznie reagował siłą, przemocą na bezradność, bezsilność. No i widzimy bramki Mats Hummels, 10 minuta, Robert Lewandowski, minuta 17, 89, Javi Martinez, 41 minuta, Sergi Gnabry, 43 minuta. Absolutny pogrom, jeśli chodzi o Bayern Monachium. Zobaczmy sobie, Robert Lewandowski strzelił 200 gola w Bundeslidze, gol Lewandowskiego w meczu z Borussią Dortmund. Robert Lewandowski strzelił 200 i 201 pierwszego gola w Bundeslidze. Tak mówią tytuły największych gazet. Absolutnie kosmiczny wyczyn, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego. Powiem wam, jaka to jest ta klasyfikacja. Jeśli chodzi o tą klasyfikację, to najlepsi strzelcy w historii Bundesligi: Gerd Müller, pierwsze miejsce, 365 goli, Klaus Fischer, drugie miejsce, 268 goli, trzecie miejsce Jupp Heynckes, a więc były trener Roberta Lewandowskiego, 220 goli, czwarte miejsce Manfred Burgsmüller, 213 goli. No mało prawdopodobne, żeby Robert Lewandowski zbliżył się do jedynki, do Gerda Müllera, bo to były zupełnie inne czasy, kosmiczne tak naprawdę wynik, chociaż tutaj też zdobyty w Bayernie Monachium. I teraz miejsce piąte, Robert Lewandowski, nasz rodak Polak, bramek ma 200 praktycznie na miejscu piątym wśród wszechczasów, czyli jest to najskuteczniejszy obcokrajowiec w Bundeslidze, ma najwięcej bramek, jeśli chodzi o obcokrajowców. Wcześniej był na równo z Claudio Pizarro. Claudio Pizarro ma 195 bramek, miejsce szóste, ale jak widać Robert Lewandowski praktycznie go przeskoczył, zdobył więcej bramek. No właśnie, na temat tego meczu, tutaj trzeba powiedzieć sobie wprost, że to też był dzień Bayernu. Świetne wystawienie, świetnie po prostu zestawienie zawodników. Postawił też Niko Kovac na tych zawodników, których nie sprawdzał we wcześniejszych meczach. Nikt tak naprawdę nie zdawał sobie sprawy, że tak ten mecz może się zakończyć, ponieważ Bayern ostatnim meczu ligowym z Freiburgiem troszeczkę się tam męczył, tak? Nie było takiej przewagi. A tutaj z Borussią, o którą walczą praktycznie o pierwsze miejsce w lidze, największy rywal tutaj w Bundeslidze, klepali ich jak mogli. To też trzeba powiedzieć sobie wprost, że to nie jest tak, że Bayern ma taką przewagę, ponieważ jest to na dobrą sprawę taki dzień, gdzie wszystko wychodziło Bayernowi, tak? Wszystkie podania, strzały, dobre zmiany, wszystko było trafione praktycznie w punkt. Zresztą to satysfakcja tutaj, tak, Uli Hoeneßa na trybunach, który aż cały się po prostu trząsł, tak, cieszył się. Pogrom, pokazuje to, kto jest najlepszym zespołem w Bundeslidze. Ja też mówiłem przed po prostu sezonem, że jedynka będzie dla Bayernu Monachium. Nawet jak tam były kłopoty Bayernu, Borussia była na pierwszym miejscu, mówię, to nie ma znaczenia i tak będzie Bayern na pierwszym miejscu. Borussia, tak, no fatalnie po prostu wyglądała, fatalnie tutaj piłkarze. Piszczek, co ciekawe, właśnie w tym meczu wystąpiło dwóch Polaków, a więc Robert Lewandowski i Piszczek. Piszczek dawał radę, chociaż później został zmieniony przez trenera Favra. Tutaj trener nie za bardzo był zadowolony w ogóle z przebiegu gry, tak, nie tylko z postawy pewnie Piszczka, ale wielu piłkarzy, chociaż Piszczek, muszę powiedzieć, że dawał radę, tak. Dobrze działał po prostu, jeśli chodzi o defensywę, podłączał się w akcje ofensywne. Natomiast Borussia była bezradna, tak, Borussia była bezradna, słaba tak naprawdę tutaj defensywa, środkowi obrońcy, jeśli chodzi o Borussię Dortmund. Nawet tutaj bym powiedział to, że było to widać psychologicznie po wyrazie twarzy, tak? Tutaj jeśli chodzi o obrońców, było to widać po prostu po nich, że są słabo przygotowani do tego meczu. Nie wiem, ja w każdym razie już to widziałem na samym początku, że ta obrona po prostu gdzieś tam jest strach w ich oczach, nie dadzą rady. I to potem było widać, tak, błędy w obronie. Natomiast Bayern miał świetny dzień, tak, Javi Martinez, który świetnie się zaprezentował. Nie wiem, to też był taki mecz, który był przełomowy pewnie dla wielu piłkarzy, bo chcieli się zaprezentować z dobrej strony. Wszystkie oczy były zwrócone na ten mecz. Wyobraźcie sobie, na tym meczu było 75 tysięcy ludzi, tak? Nieprawdopodobna sytuacja. Chciałbym kiedyś po prostu pojechać na taki mecz, ale z udziałem Roberta pewnie już nie będzie takich wielu meczów, takich, ale naprawdę 75 tysięcy ludzi obserwowało ten mecz na Allianz Arenie w Monachium. No coś nieprawdopodobnego, tak? To tak jak na Marakanie tyle praktycznie ludzi. Nieprawdopodobne widowisko. Hummels, co ciekawe, zdobył bramkę z głowy. To też jest ciekawa sytuacja, że był słabo kryty. Hummels wiadomo, że ma bardzo dobre warunki fizyczne, jeśli chodzi o wzrost, rzut rożny i tak zdobył bramkę. Co ciekawe, Hummels występował przecież w Borussii przez jakiś czas i teraz przeszedł do Bayernu. Po tym jak strzelił bramkę, nie pokazywał to jak zwycięstwa, nie pokazywał takiego gestu, że zdobył tą bramkę, no bo niejako no, zdobył tak Strzelił bramkę drużynie, w której występował. Dzisiaj cząstkę swojego serca zostawił. Natomiast rzeczywiście z bardzo dobrej strony się zaprezentował. Potem Robert Lewandowski, minuta 17 i 89 to praktycznie takie pieczątka, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego. Natomiast w 17 minucie ośmieszył tutaj tak obrońcę i bramkarza, przelobował go praktycznie bramkarza i piłkę strzelił. Przepiękna bramka obita jeszcze o słupek, gol wpadł i został uznany. Chociaż tutaj uważam, że były takie sytuacje w ciągu meczu, że naprawdę można było się pokusić nawet tutaj o rzut karny. No ale sędzia jakby uznał, że to była walka bark w bark, ale no troszeczkę ciekawa sytuacja, no bo bark w bark, ale tam już obrońcy troszeczkę za mocno przesadzali. Według mnie można było to podciągnąć praktycznie pod rzut karny. Mimo wszystko oliwa sprawiedliwa, więc 5-0 pogrom, tak? Gdzie ta Borussia? Wszyscy mówili, że to będzie wyrównany mecz, tak, niewielka przewaga, a tu jednak po prostu pokazała Bayern rzeczywistą przewagę. Serge Gnabry, który oczywiście jego cieszynka, ostentacyjne mieszanie filiżanki pokazywał, tak, że miesza filiżankę, dawał spróbować. Nie wiem, co oznacza ta cieszynka, tak, że on miesza tą filiżankę kawy czy herbaty, że daje spróbować. No troszeczkę dziwna sytuacja, tak, jeszcze nie widziałem takiej kuchennej cieszynki, która miała być związana z golem. No ale w ten sposób się cieszy, tak. Także absolutny pogrom, tak, pogrom jeśli chodzi po prostu o Bayern Monachium. Dobre ustawienie, dobrzy zawodnicy, dobrze, że nie wystąpił Boateng, bo naprawdę się kiepsko prezentował w poprzednich meczach. Javi Martinez, narzekano na niego w ostatnich meczach, że tutaj, że po prostu nie daje z siebie tyle, ile powinien. Tutaj później mieliśmy też dobrą współpracę między Müllerem i praktycznie Robertem Lewandowskim. To jest bardzo ważne, żeby oni grali, bo była krytyka, tak, Robert Lewandowski potrzebuje Müllera, bo dogrywa mu piłki, tak samo Müller otrzymuje piłki od Roberta Lewandowskiego, od innych zawodników. Natomiast rzeczywiście to się wszystko dobrze oglądało, dobrze się to prezentowało. Schüle nie popełnił takich głupich błędów jak w ostatnim meczu, tak, tutaj, gdzie otrzymał czerwoną kartkę. Wyciągnięto wnioski z wielu poprzednich spotkań, ze słabej formy poszczególnych piłkarzy. No i też wyobraźcie sobie, że na boisko wszedł któżby inny jak Franck Ribéry, 36 lat, tak? Dzień później praktycznie po tym meczu kończy 36 lat, także może być zadowolony, bo ukończy to z sukcesem, tak? Co prawda nie zdobył gola, szarpał, starał się, natomiast już nie zdobył gola bramki. Słabym ogniwem, jeśli chodzi o Borussię Dortmund, to także bramkarz. Niestety, ale muszę powiedzieć, że słabe ogniwo Borussii Dortmund, co prawda wybronił kilka takich sytuacji stykowych czy pewnych na bramkę. Mimo wszystko uważam, że jest po prostu słaby, tak, ten bramkarz Według mnie, jeśli chodzi o Borussię Dortmund, mogliby sobie pozwolić na lepszego bramkarza. No to dosyć ciekawa sytuacja, tak? Tak właśnie wygląda ten mecz. Chociaż mimo wszystko, nawet gdyby Bayern nie miał tych wszystkich, wszystko w tym dniu praktycznie wychodziło Bayernowi. I zmiany, i dyspozycja poszczególnych piłkarzy, ale mimo wszystko, gdyby nawet Bayern grał o 30% gorzej, czy 40% gorzej, tak by zwyciężył, tak 1-0 czy 2-0, Borussia była bezradna. Zresztą Borussia jako tako się broniła jeszcze do drugiej, trzeciej bramki, a później kompletna klapa, tak, rozłożeni na łopatki, co im się nigdy nie powinno zdarzyć. Trzeba walczyć do ostatniej minuty, do samego praktycznie końca. No mówię, tak desperacji Reusa, który później kopie, praktycznie fauluje Roberta Lewandowskiego, a z którym kiedyś się przyjaźnił, czy się dalej przyjaźnią, ale poza boiskiem, to też się świadczy także bezradność, brak pomysłu. Troszeczkę dziwna sytuacja, bo wydawało się, że wszyscy mówili, że Favre tak poukłada tą drużynę, będą duże szanse, a jednak wyszło jak zawsze. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba.